Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już z Dead by Daylight i dzisiaj gramy nurską sobie z chyba nowym Memento Mori. Mamy takie dodatki, że mamy dwa dodatkowe mignięcia teleportacyjne, większy zasięg i takie sobie umiejętności. I będziemy generalnie grać pod to, żeby pierwsze zabić sobie tego właśnie obsesję, żeby później gra szła wolniej. Dobra, mamy Yamaokę. No to nie wiem, czy będzie taka dobra mapa, ale już ostrzegam na samym starcie, nie jestem za dobry tą nurską, bo no tak gram nią sporadycznie. A sobie pomyślałem, że teraz akurat jest ok jakaś tam pora, żeby sobie nią zagrać. To myślę, że czemu nie. Ten nie był ruszany. Kurde, co ja zrobiłem? Nie wiem, po co użyłem w ogóle tej teleportacji, no ale... Dobra. Kurde, tak blisko. Chodź, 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 tu ziomek. Teraz nie będę nawet blinka używał. Dobra. Generalnie trochę ciężko mi się przyzwyczaić, bo jeszcze nie grałem z dwoma dodatkowymi blinkami, grałem tylko z jednym. Tutaj mamy ziomeczkę już z tego co widzę. Leżysz od razu. O, to jest nasza obsesja. A to jest mega ważne, żeby ją teraz no, upilnować. Nie wiem, czy ją zaniosę do haka, ale raczej powinienem zanieść. Dobra, jest gitara. Teraz lecimy kopnąć tamtego właśnie tego gena. I co teraz mogę zrobić? Tak naprawdę tylko patrolować. A to jest ważniejsze, żeby ona teraz... O nie, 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 nie. Przecież ja mam Mori. Zapomniałem totalnie o tym. Biegniecie czy nie?
Dobra. Ty pierwszy masz już dętkę. Dusimy, dusimy i nara. Kurde, mogłem przy tamtym zostać, ale mega mu długo to w ogóle to Mori trwa. No i nic, będą mieli troszeczkę prościej. No ale tak naprawdę jak tylko ją zobaczę, to ona już ma dętkę. No chyba, że się uleczy. Czyli robiliście tego gena. Zniszczył mi tego tutaj totema. To nie jest moja obsesja, ale... Kurde, nie widziałem przez to światło tak naprawdę. Nie widzę nic. Gdzie ona jest? Tu gdzieś za mną, tutaj. Nie, co jest? Ale mi ścięło gierkę. Dobra. Mamy kolejne Mori. Znaczy, jeszcze nie Mori, ale zawieszę i po prostu jak już ją zabiję, znaczy powalę następnym razem, to już będę mógł użyć Mori. Coś mi tam świta, że mogą tu robić. Rzeczywiście coś chyba robi, ale sobie kopnę. Tak jakby kopnę. Znaczy tu ktoś idzie. Nikt tu chyba nie biegnie. Tylko gdzie mógł on się... A dobra, tu się ukrył. Dobra, i to jest moja właśnie... Odczołgaj się trochę, żeby lepiej było widać tą Mori. Dawaj, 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 typie. Dobra, to już nic będzie tak. I tak dobrze widać, ale... <clears throat> No już nie mają praktycznie szans, żeby skończyć tą grę. Bo dzięki mojemu Dying Lightowi, czyli tej latarni, temu perku, właśnie widzicie, że ona teraz jest aktywna, no i oni już mają tak naprawdę przypał.
A, gdzie tu się przechodzi? A, dobra, tędy. Gdzie oni mogą być? Albo się ktoś... Dobra, polecę tam pierwsze. Nie jest chyba robiony. No raczej nie. Dobra, <laughs> tu żeś sobie stał. No i to jest ten typek, co jeszcze nie wisiał. I on pobiegł tutaj. Tutaj. Ja sobie stanę może tutaj gdzieś. Gdzie on kurde jest? <clears throat> Zgubiłem go tak trochę. Są w ogóle schody, ale one są zabite. Deską tam. No tutaj ktoś chodzi. Dobra, essa. I ty też będziesz miał mori. Będziesz miał, jak cię ktoś weźmie. Chyba że na przykład gdzieś tutaj jest kolega. No nie ma go tutaj. Coś mi się wydaje, że robi gdzieś tam dalej gena. Ten się dalej psuje. Nawet jeżeli on gdzieś bliżej był, to niech sobie tamtego weźmie. Nie będę mógł już zrobić mori. Dobra. To teraz którędy uciekali? On się najprawdopodobniej będzie teraz leczył. Ale ja nie mam tego nurse callingu. Bo żem go wyrzucił. A przydałby się.
No ale jakoś daleko nie mogli uciec chyba, nie? Whispersy są nadal aktywne cały czas. Tu jest jeden. A drugi idzie? Gdzie jest ten drugi ziomek? On mu na pewno pomógł uciec. Więc wydaje mi się, że mogli pobiec w tą samą stronę. Mógłby gdzieś tutaj być. On musi gdzieś tu być pewnie. Nie chcę mu dać hacza, dlatego tamtego jeszcze nie dobiłem. Ty się tu czołgasz, tak? Coś tu jest, czy coś? Gdzie on mógłby być? On by mógł w sumie robić gena teraz tak naprawdę. Jeżeli się za bardzo to nie przejął. Tak, tak jak myślałem. Gdzie jesteś? Kurde, nie widziałem go, gdzie biegł. W sensie, którędy. Please, jakieś ślady, coś ten teges. No serio, czemu on nie zostawił śladów? Ja obczaję jeszcze te szafeczki i podejdę do tamtego. Wątpię, żeby do szafki się schował, ale widziałem chyba jego czuprynę, jak biegł. Ale raczej teraz będzie... Może tutaj gdzieś? Nie, no raczej wątpię. Dobra, czyli jednak był mu pomóc. Gdzie oni mogą być? Ciężko na tej Yamaoce rzeczywiście coś zobaczyć. Bo jest tak tu wciul tych zarośli tak naprawdę. Tamten mógł się w sumie wrócić. Sorki za to auto. Ale mam otworzone okno, bo jest serio tak Co ty, typie, robisz, to nie wiem, nie? Na serio. Kolegę gdzie masz? Na ciebie położę znowu. Walnę sobie tego. Może on już gdzieś... A tu jest hacz. Chyba że... Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie ten hacz był, jak go zobaczyłem? Czy ja jeszcze raz muszę tu podejść? Ja widziałem hacza, czy mi się wydawało? Nie, tam jest hacz, dobra. Więc on najprawdopodobniej jest gdzieś tutaj. Jeżeli czeka na hacza. Ty, ziomek, gdzie jesteś, bo teraz się straciłem z oczu. Mhm. Tu może? Nie. To tu. Nie. A to lecimy tu i od razu do hacza. Ty leżysz. Ucieknie czy nie ucieknie? Kurde! A, chciałem go złapać tak jakby, bo da się w tym locie złapać, ale dopiero jak on jest niżej. No ale nic, było spoko i tak. Nie była słaba gierka, ale dziwi mnie, że tak mało punktów dostałem. Czemu tak mało? Co jest, typie? No i nawet nie dostałem tego. Dziwne. Mega dziwne, a zabiłem wszystkich. Znaczy oprócz jednego, nie? No ale nic, to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to możesz zostawić suba, lajka, komentarz. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!